Niech przystąpią ci, którzy wobec Kościoła mają wyznać swoje postanowienie. Krystian Cekan z parafii w Lutomiersku. Wojciech Chrosta z parafii w Grocholicach. Jacek Grabarczyk z parafii pod wezwaniem Najświętszego Imienia Jezus w Łodzi. Tomasz Jaroszewicz z parafii w Grotnikach. Borys Karolewski z parafii w Parznie. Szczepan Marusiński z parafii pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Piotrkowie Trybunalskim. Artur Reśko z parafii pod wezwaniem Świętych Archaniołów w Aleksandrowie Łódzkim. Paweł Stejkowski z parafii pod wezwaniem Matki Boskiej Bolesnej w Łodzi. Arkadiusz Szczepaniak z parafii pod wezwaniem Świętego Kazimierza w Łodzi.
Drodzy synowie, osoby, którym zlecono wasze przygotowanie oraz inni, którzy was znają, wydali o was dobre świadectwo, któremu w pełni ufamy. Dlatego pytam każdego z was, czy odpowiadając na Boże wezwanie, chcesz się tak przygotować, abyś mógł we właściwym czasie godnie przyjąć święcenia diakonatu oraz pełnić w Kościele tę posługę? Czy chcesz tak kształtować swoje życie duchowe, abyś mógł wiernie służyć Chrystusowi i Jego mistycznemu ciału, to znaczy Kościołowi? Kościół z radością przyjmuje wasze postanowienie. Niech Bóg dokończy dzieła, które w was rozpoczął. Amen. Pokornie prośmy naszego Boga i Pana, aby pobłogosławił swoim sługom, którzy pragną się oddać na służbę Kościołowi.
Prośmy Boga, aby arcybiskup Grzegorz, obchodzący dziś jedenastą rocznicę sakry, i całe prezbiterium naszej archidiecezji wytrwale posługiwali Kościołowi łódzkiemu na wzór dobrego pasterza. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy Boga, aby ci nasi bracia jeszcze ściślej zjednoczyli się z Chrystusem i mogli być Jego świadkami wśród ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy Boga, aby dzielili ludzkie troski i zawsze słuchali natchnień Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy Boga, aby jako słudzy Kościoła słowem i przykładem umacniali swoich braci w wierze i wzywali ich do udziału w Eucharystii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy Boga, aby wyprawił robotników na swoje żniwo i napełnił ich darami swojego Ducha. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy Boga, aby wszyscy ludzie osiągnęli pełnię sprawiedliwości i pokoju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy Boga, aby naszych braci przez cierpienie uczestniczących w męce Chrystusa obdarzył wolnością i zdrowiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Boże, udziel swoim sługom łaski, aby coraz głębiej poznawali tajemnicę Twojej miłości i odpowiadali na nią ofiarnym oddaniem. Spraw, niech się ochotnie przygotują do pełnienia w Kościele posługi diakona, aby napełnieni duchem miłości ku Twojej chwale gorliwie się troszczyli o zbawienie braci. Przez Chrystusa Pana naszego.
Czcigodny księże arcybiskupie, tak się złożyło, że nasze admissio przypadło w rocznicę Twoich, Twojej sakry biskupiej. Mamy nadzieję, że to choć tym ucieszyliśmy, tą naszą dziewiątką. Można bardziej niż te kwiaty, które zwiędną. Mam nadzieję, że wytrwamy w tym naszym postanowieniu, które dzisiaj składamy Kościołowi i dziękujemy za ten, za ten przywilej.
Pytałem się mojego księdza proboszcza, co się życzy biskupowi w takim dniu. Powiedział, że tyle ma dzisiaj życzeń, że wszystko jedno, byle szybko. Więc nie przedłużając, życzę Ci, aby Pan Bóg pomnożył Ci po stokroć braci i siostry, którzy, którzy z radością przyjmą odpowiedzialność za Kościół Boży w jedności ze swoim niebieskim i ziemskim pasterzem.